dziesiątego kwietnia ubiegłego roku Butkevičius w jednym z wywiadów zajął się oryginalną pisownią nazwisk i tym razem, odmiennie aniżeli wcześniej to miało to miejsce, oświadczył, że projektu ustawy o oryginalnej pisowni nazwisk nie trzeba wiązać z polskim społeczeństwem, ponieważ on, jako premier Litwy, najwięcej wniosków w sprawie oryginalnej pisowni nazwisk otrzymuje nie od Polaków, ale od Litwinek, które wyszły za mąż za obcokrajowców i nie mogą przyjąć nazwiska męża, a zatem nie od Polaków ma te wnioski, tylko od Litwinów, a szczególnie przede wszystkim Litwinek. Podobnie wypowiedział się premier Litwy piętnastego lipca dwa tysiące czternastego roku, stwierdzając, nie wiem jak on to policzył, że dziewięćdziesiąt siedem procent otrzymanych przez niego listów w tej sprawie, czyli w sprawie pisowni nazwisk i miejscowości, pochodzi od Litwinek, które albo wyszły za mąż za obcokrajowców, albo też urodziły dzieci za granicą, stwierdzając, i to już powiedział wyraźnie, że chciałby, aby ustawy o mniejszościach narodowych nie łączyć z polską mniejszością narodową. Taka jest ewolucja poglądów litewskich i litewskich V I P-ów. Poza niekonsekwencją to premier Litwy zademonstrował publicznie coś, co prawem pozwolę sobie nazwać obłudą. Posłużyła do tego sprawa polskiego administratora rejonu solecznickiego. Na Litwie są dwa rejony całkowicie, czy zdecydowanie polskie. To jest rejon wileński i rejon solecznicki. Rejon to odpowiednik powiatu.
Przy czym od razu powiem, że tym administratorem to Polak, członek A W P L-u, Bolesław Daszkiewicz. Otóż ten Daszkiewicz za nieusunięcie, do czego był zobowiązany przez Litwinów, prywatnych, umieszczonych na prywatnych domach dwujęzycznych tablic z nazwami ulic, został skazany przez sąd litewski na niesłychanie wysoką karę grzywny w wysokości czterdziestu trzech tysięcy czterystu litów, to jest mniej więcej dwanaście tysięcy pięćset euro. Butkiewicz w wywiadzie dla Wileńskiego Radia z Nadwili w sprawie wysokości orzeczonej wobec Daszkiewicza kary wypowiedział się w taki sposób, że jego zdaniem wysokość tej grzywny jest nieadekwatna do stopnia szkodliwości czynu i że taka kara to wielka przesada i tworzenie swego ro-, i tworzy swego rodzaju napięcie wśród mniejszości narodowej polskiej, ale że on jako premier Litwy nie może oczywiście wywierać wpływu na sądy lit-, litewskie w tej sprawie. Oficjalnie nie może, ale może przecież wywierać wpływy na podległego sobie urzędnika, jakim jest pełnomocnik rządu w regionie, w rejonie, czyli powiecie, i kształtować jego politykę karną w zakresie formowania wniosków w przedmiocie kary. Ta sprawa była bardzo zapalną. Trzeba tu powiedzieć, że Daszkiewicz zapłacił tę grzywnę, no bo mu groziło odsiedzenie tej grzywny, ale nie zrobił tego sam. To trzeba powiedzieć, że w tym zakresie pomogły mu struktury Polaków, względnie oni sami, którzy złożyli się na zapłacenie tej grzywny. Bezsporne jest z tego, co powiedziałem, że Litwini byli niewiarygodni w swoich rozmowach z Polakami litewskimi. Obiecywali dużo, ale nie myśleli, żeby to realizować.
Bo popatrzmy, jak to się ma w stosunku do tego, co obiecywali załatwić. A więc co tyczy się kwestii wdrożenia jednolitego egzaminu z języka litewskiego dla szkół mniejszości narodowych i szkół litewskich, to po półtorarocznym okresie oczekiwania wdrożenie to wprawdzie odroczono, ale tylko zaledwie o jeden rok i to w tej chwili w, zaprocentowało tym, że władze litewskie z całą stanowczością wprowadzają ten wymóg poddania się Polakom w szkołach mniejszościowych takiemu samemu egzaminowi z zakresu języka litewskiego, jakim poddawani są rdzenni Litwini. Co tyczy się procesu zwrotu ziemi byłym właścicielom Polakom, to tego procesu nie dokończono wbrew obietnicom. Przygotowano wprawdzie projekt ustawy o mniejszościach narodowych, ale projekt ten ograniczył prawa mniejszości, co było z dużą szkodą dla naszej mniejszości narodowej i innych mniejszości na Litwie. A jeśli chodzi o rozwiązanie kwestii pisowni imion i nazwisk, to ta sprawa ma dotyczyć wyłącznie cudzoziemców, a nie litewskich Polaków. Zaś w sprawie pisowni nazw ulic i miejscowości ma pozostać wszystko po staremu, to znaczy będzie się nadal zwalczać dwujęzyczne tablice z nazwami ulic i to się dzieje. Z obietnic właściwie nic nie pozostało. Jak wynika z tego, to premier i ministrowie rządu litewskiego wysyłali w świat, w świat sprzeczne ze sobą sygnały. Polakom litewskim obiecywali załatwienie przynajmniej niektórych ich bolączek.
A swojemu polonofobicznemu elektoratowi sygnalizowali, że będzie wręcz odwrotnie, uprawiając wobec Polaków typową grę pozorów, dzięki której udało im się wyciszyć radykalne protesty litewskich Polaków przeciwko reformie oświaty. Udało się nie dopuścić do pojawienia się kwestii dyskryminacji mniejszości narodowych na Litwie w trakcie litewskiej prezydencji w Unii i zneutralizować groźbę, bo i taka była, zaangażowania się rządu polskiego w sprawy litewskich Polaków. Jest pytanie, jak w tym wszystkim, w tej grze pozorów i tej grze przeciw Polakom litewskim zachowała się pani prezydent Dalia Grybauskaitė? Odpowiedź na to pytanie, odpowiedzi szukać należy w konflikcie, jaki zaistniał na linii prezydent Grybauskaitė z przewodniczącym akcji wyborczej Polaków na Litwie Waldemarem Tomaszewskim. Mianowicie w styczniu dwa tysiące czternastego roku doszło w Parlamencie Europejskim w trakcie debaty podsumowującej litewską prezydencję w Unii Europejskiej do scysji między tymi dwiema osobami. Tomaszewski mianowicie zwrócił uwagę na cienie litewskiej prezydencji i wykorzystując sprawę wspomnianego już przeze mnie Bolesława Daszkiewicza, skazanego przez sąd litewski na drakońską karę za nieusunięcie z prywatnych polskich domów dwujęzycznych tablic z nazwami ulic, powiedział, że popierany, powiedział, to dotyczy Tomaszewskiego, że popierana przez najwyższe władze litewskie walka z językiem polskiej mniejszości narodowej to jest przejaw skrajnego nacjonalizmu, którego nie powinno być w Unii Europejskiej. W odpowiedzi na to prezydent Grybauskaitė zarzuciła Waldemarowi Tomaszewskiemu próbę zdyskredytowania Litwy, i to na forum publicznym, i stwierdziła, cytuję, że żadna organizacja europejska nie potwierdziła, jakoby Litwa łamała jakiekolwiek normy międzynarodowe. Na tą wypowiedź prezydent Grybauskaitė zareagowało Forum Rodziców Szkół Polskich Rejonu Solecznickiego, które w swoim pisemnym oświadczeniu stwierdziło, że pani prezydent Dalia Grybauskaitė publicznie okłamała społeczność międzynarodową, a także przedstawicieli Parlamentu Europejskiego, ponieważ w sześciu rezolucjach i raportach różnych organizacji międzynarodowych, które zostały wymienione w oświadczeniu, zwrócono uwagę, że na Litwie są naruszane prawa mniejszości narodowych. Oświadczenie to podpisała jako przewodnicząca forum działaczka polskiej mniejszości narodowej Renata Cytacka, będąca zarazem wiceministrem energetyki, a więc tego resortu, którym kierował od grudnia dwa tysiące dwunastego roku Jarosław Niewierowicz. Podpisanie oświadczenia zarzucającego kłamstwo prezydent Litwy przez osobę, która sprawowała funkcję wiceministra, wywołało na Litwie burzę polityczną, ale na razie bez konsekwencji dla Renaty Cytackiej, nie licząc tego, że była ona atakowana przez prasę litewską. Za co? Za dwujęzyczną tablicę na domu, w którym mieszkała w Jaszunach, to mała miejscowość w rejonie solecznickim, oraz za niewywieszanie flagi państwowej z okazji litewskich świąt państwowych, a wywieszenie natomiast polskiej flagi w dniu drugiego maja, to jest w Dzień Polonii i Polaków za granicą. Sprawa Cytackiej powróciła jednak bardzo szybko przy okazji tak zwanej czarnej listy wiceministrów. Otóż na początku czerwca ubiegłego roku prezydent Grybauskaitė zarzuciła mianowicie kilku wiceministrów, że znajdują się oni na liście sporządzonej przez Służbę do Spraw Badań Specjalnych, których powiązania i działalność budzą podejrzenia, ale Grybauskaitė nie ujawniła, o których to wiceministrów chodzi, ani jakich mieli się dopuścić czynów kryminalnych. Wyręczyła panią prezydent Litwy pod tym względem prasa litewska, Stwierdzając, że na liście znajduje się dziewięciu wiceministrów, których jednak nazwiska w prasie nie zostały ujawnione, ale dodała prasa, że nie znajduje się wśród tych dziewięciu wiceministrów żaden z wiceministrów z akcji wyborczej Polaków na Litwie. Podejmując ten temat, premier Litwy Butkevičius zobowiązał wszystkich ministrów swojego rządu, którym kierował, aby w sprawie swoich wiceministrów zasięgnęli stosownych informacji u organów praworządności, zaś prezydent Litwy oświadczyła, że nie zatwierdzi na zajmowanych stanowiskach tych ministrów, którzy nie zwolnią swoich wiceministrów z czarnej listy, na której się ci wiceministrowie znaleźli w ramach prewencji, która miała zapobiec kradzieży środków publicznych. Na początku lipca dwa tysiące czternastego roku Rada Polityczna Koalicji Rządzącej zadecydowała, że ministrowie są zobowiązani zwolnić wszystkich swoich wiceministrów, uwzględniając ich kompetencje i uzyskując o nich informacje stosowne. Kompetencje wiceministrów pojawiły się zatem jako nowe kryterium dla oceny przydatności tych ludzi dla rządu i to mając na uwadze, powrócono do sprawy wiceminister Cytackiej. Nie daruje się Polsce to, że nie wywiesza flagi litewskiej, a odważyła się wywiesić flagę polską w Dzień Polaka za granicą. I to, tą niekompetencję zaczęto przypisywać Cytackiej. Na jej temat wypowiedział się sam premier Litwy Butkevičius, stwierdzając, że jej kompetencje są na niskim poziomie oraz że nie sprawdziła się ona na zajmowanym stanowisku. Jakkolwiek żadnych argumentów na poparcie tej tezy nie przedstawił, zwłaszcza że nigdy wcześniej nikt nie miał zastrzeżeń do kompetencji wiceminister Renaty Cytackiej.
Atak na wiceminister Cytacką jako rzekomo osobę niekompetentną trwał nadal. Przodował w tym premier rządu Litwy Butkevičius, dowodząc, że w żadnym wypadku nie może ona zajmować stanowiska wiceminister z powodu niskich kompetencji. Obronę wiceministrów oddelegowanych do pracy w rządzie litewskim z ramienia Akcji Wyborczej Polaków na Litwie podjęło kierownictwo tej partii, stwierdzając, że żaden z jej kandydatów delegowanych do rządu nigdy nie był zamieszany w żaden skandal, że nie figuruje na tak zwanej czarnej liście i z tego względu wszyscy wiceministrowie pochodzenia polskiego powinni być na nowo powołani na stanowiska wiceministrów, nie wyłączając Renaty Cytackiej, która w międzyczasie, tak jak wszyscy inni wiceministrowie, podała się do dymisji, ale naciskany przez kierownictwo Akcji Wyborczej Polaków na Litwie minister Niewierowicz ponownie powołał Renatę Cytacką osiemnastego sierpnia ubiegłego roku na stanowisko wiceministra energetyki po pozytywnym zaopiniowaniu jej kandydatury przez Litewską Służbę do Spraw Badań Specjalnych. W odpowiedzi na decyzję Niewierowicza premier Litwy Butkevičius już w następnym dniu zwrócił się do prezydent Grybauskaitė z wnioskiem o odwołanie tego ministra. Przy okazji zapowiedział, że Rada Polityczna koalicji rządzącej zadecyduje w najbliższym czasie o dalszym uczestnictwie A W P L w komisji rządzącej. Prezydent Litwy już następnego dnia po otrzymaniu wniosku Butkevičiusa dymisjonowała ministra Niewierowicza na dzień dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Kiedy pojawiła się możliwość ponownego zgłoszenia przez A W P L Jarosława, Jarosława Niewierowicza na stanowisko, z którego został zdymisjonowany, Premier Butkevičius oświadczył: na pewno go nie zamianuję, bo nie gram w żadne gry polityczne, dodając niejako przy okazji, że celem akcji wyborczej Polaków na Litwie jest sianie chaosu w państwie i że akcja wyborcza Polaków na Litwie nie otrzyma w rządzie żadnego stanowiska. Oświadczenia przed chwilą cytowane Butkevičius wypowiedział podczas posiedzenia Rady Politycznej Koalicji Rządzącej dwudziestego szóstego sierpnia, na którym to posiedzeniu również główny koalicjant rządowy, to jest socjaldemokraci, stwierdzili, że akcja wyborcza Polaków na Litwie pracuje niekonstruktywnie i dlatego dalszy jej udział w rządzie jest zbędny. Próbę obrony A W P L-u podjęły tylko pozbawione większego znaczenia politycznego dwie partie, a to Porządek i Sprawiedliwość oraz Partia Pracy, ale bez żadnych efektów. Gintaras Songaila czy Vytautas Landsbergis, wspólna historia naszych narodów to rzekomo czasy wynaradawiania Litwinów albo czasy polskiej okupacji. Konsekwencją takiego podejścia do historii jest traktowanie litewskich Polaków jako potomków okupantów, bo tak się mówi o naszych Polakach, potomkowie okupantów. I jeszcze jedna rzecz. Mówiąc o litewskim antypolonizmie końca dwudziestego wieku, nie można pominąć szeroko propagowanej w mediach litewskich teorii spolszczonych Litwinów. Jest to teza zaczerpnięta z ideologii międzywojennej, głoszona następnie przez współczesnego czołowego językoznawcę Litwy Zigmasa Zinkevičiusa, który pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku sprawował urząd ministra edukacji i nauki i propagował pogląd, że na Litwie nie ma Polaków, są wyłącznie spolszczeni Litwini.
którym należy ułatwić powrót na łono narodu litewskiego. I w związku z czym zaczęły się pojawiać głosy o konieczności relitwinizacji Polaków, którzy w swoim czasie zostali przymusowo spolszczeni. W tych warunkach nie wychowa się na Litwie zdrowo myślących ludzi. To będą ciągle chorzy na nienawiść nacjonaliści, a przede wszystkim antypolacy. I wśród takich Litwinów w zdecydowanej większości żyją nasi rodacy.